Jest to dobry krok do tego, żeby w tych instytucjach zaczęło się dziać dobrze, żeby pracownicy czuli się dowartościowani. Jak siedzę tu w Filharmonii i tak zawsze patrzę na to, jak pięknie ona wygląda. Ale chciałbym, żeby też i jak pięknie grają nasi muzycy w Filharmonii. Widzę, jak pięknieją instytucje kultury. I zawsze mam taką małą obawę, gdzie jest ten najważniejszy element tej instytucji, jakim jest pracownik. Bo budynki zostaną, a pracowników może nie być. Więc dla mnie ta rozmowa z panem marszałkiem w poniedziałek, z panem marszałkiem Kubalańcem, za co im bardzo dziękuję, pokazała, że możemy się dogadać w też tak ważnych sprawach, jakich jest wzrost wynagrodzeń dla pracowników. I to systemowe działanie, o którym wspomniał pan marszałek, pokaże dopiero, że pracownicy w naszych instytucjach będą czuli się dobrze i będą mówili, to moja filharmonia, to moje muzeum, to moja biblioteka, to mój teatr. Bo tam będą czuli się dobrze, będą dobrze traktowani i wyjdą z pracy zadowoleni i nie będą musieli myśleć o tym, że im braknie środków do końca miesiąca. I tutaj wielka zasługa też dla pana marszałka Kubalańcy. Panie marszałku, panu dziękuję, bo wiem, jakim jest pan orędownikiem wzrostu wynagrodzeń. I panu marszałkowi Bule też dziękuję. Ale będziemy nad tym trzymać rękę. I tutaj chcę bardzo jasno powiedzieć, to właśnie solidarność w tych instytucjach jest nastawiona na dialog, a nie na konflikt. I my ten dialog prowadzimy. Może trochę z utrudnieniami, trochę z opóźnieniem, ale ten dialog jest prowadzony. I te założenia, o których powiedział pan marszałek, one nas na chwilę obecną satysfakcjonują. Ale mam jeszcze jedno zobowiązanie pana marszałka, o którym też muszę powiedzieć, że pan marszałek lub pan marszałek Kublańca będą uczestniczyć w rozmowach z dyrektorami już przy szczegółach. Więc to pokazuje, że jednak władze województwa są zainteresowane, jak te środki zostaną podzielone. Najważniejsze, żeby rozmawiać i my do tego zawsze chcemy doprowadzać. Wiemy, jakie środki idą na instytucje. Na instytucje, ale nie szły w parze na ludzi, którzy tam pracują.
Więc dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję za to porozumienie i liczę, że będziemy dalej, a w marcu już usiądziemy szczegółowo i tak dopracujemy strategię wzrostu wynagrodzeń w tych instytucjach, że będziemy wszyscy zadowoleni. Dziękuję bardzo. Ale jeszcze na koniec chcę powiedzieć, bardzo podoba mi się pomysł pana marszałka Kubalańcy, który w piątek ogłosił, że najniższa płaca będzie w instytucjach wynosiła 4000 zł. Panie marszałku, naprawdę trzymam pana za słowo.
Panie przewodniczący, ja mogę to zrobić jednym pociągnięciem pióra. Naprawdę.
To dziękuję.
Znaczy, dostaną podwyżki wszyscy ci, co zarabiają poniżej 4 i wtedy wyrównamy. Tylko nie wiem, czy pozostali pracownicy będą z tego zadowoleni, bo możemy naprawdę szybciutko to wyrównać.